Witajcie, z tej strony kanthall. Kilka ostatnich dni nie wrzucałem nic na swój kanał. Dzisiaj postanowiłem wam przedstawić mój plan. Mam o wiele mniej czasu na robienie materiałów, ale będę się starać dla was robić wideo dobrej jakości i wrzucać tak często, jak to tylko możliwe. Indie po polsku oraz Pogadajmy wy nadal będzie kontynuowane. Cały czas zastanawiam się nad nową serią, ale co w niej chcę zawrzeć, aktualnie jest tajemnicą. Zmieniłem mikrofon i na pewno wielu z was, którzy wcześniej mieli problemy z jakością audio, teraz odetchnie z ulgą. Zgadujcie, jaki sprzęt zakupiłem. Osobiście jestem bardzo zadowolony z tej zmiany i mam nadzieję, że teraz o wiele przyjemniej będziecie ze mną spędzać czas, oglądając moje materiały. Dajcie znać w komentarzach, jak z jakością i czy wam się podoba. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, cześć!